Błędy popełniane przy reklamowaniu się na YouTubie. Jeśli reklamujesz się na YouTubie, to sprawdź, czy nie popełniasz tych błędów. Pierwszy błąd to jest nieodpowiednia grupa odbiorców, do której kierujesz swoją e, reklamę. Czyli przykładowo sprzedajesz zabawki dla dzieci, to dobrze kierować rodziców, którzy będą zainteresowani kupnem takich zabawek dla rodziców, którzy wpisują pewne hasła, albo też już są w listach odbiorców, które są przygotowane przez Google, które też możesz znaleźć w koncie Google Ads, za pomocą którego reklamujesz, robisz reklamy na YouTubie. Druga rzecz to jest brak też remarketingu na, w reklamach na YouTubie, czyli dla osób, które już miały interakcję z, z Twoją marką, byli, były na Twojej stronie internetowej, albo też obejrzały Twój filmik na YouTube, żeby też do nich też kierować reklamy. I trzeci taki błąd to jest też mm, zbyt krótki czas na przykład na przygotowanie kreacji, czyli filmiku, który chcesz pokazać swoim odbiorcom, który by zachęcił do poznania Twojej marki, do kupna Twojego produktu.